Przykładem tego leczenia współczesnych kompleksów przez odwoływanie się od, do odległych czasów jest zdobywająca sobie zadziwiającą popularność w Polsce ta idea Wielkiej Lechii, tego starożytnego imperium Lechitów, które z jakiegoś powodu archeolodzy i historycy starają się przed narodem polskim ukryć. Złośliwie oczywiście, bo prawda jest zupełnie inna. Pan Bieszk i jego zwolennicy, opierając się na jawnie sfałszowanych tekstach, dokonując absurdalnych zupełnie interpretacji, starają się nam wmówić, no ale to znowu to, to jest to leczenie kompleksów, że myśl, nie wystarczy, że Kadłubek napisał, że przodkowie Mieszka zwyciężyli Juliusza Cezara, ale jeszcze musimy mieć to imperium Lechitów. No więc pytam w takim razie, gdzie są jakiekolwiek ślady y, tego wielkiego imperium? No ja jako archeolog muszę trzymać się konkretu. Jak nie mam konkretu, to nie ma o czym mówić. Więc gdzie są te wielkie grody? Gdzie są te pochowane te, te armie wojowników? Gdzie jest ta broń? Gdzie są te zdobycze? Nie ma nic. Jeszcze raz powtarzam, nic absolutnie, co wskazywałoby na obecność jakiego, nie mówiąc o państwie, ale jakichkolwiek wyżej zorganizowanych grup aż przed, no powiedzmy, drugą połową dziewiątego wieku, no i dziesiątym wiekiem, kiedy już to państwo piastowskie powstaje. Więc jest to przykład absurdalnej teorii, która jednak odwołuje się do oczekiwań ludzi, którzy no, leczą swoje kompleksy przez mówienie, no dzisiaj może my nie mamy aż takiego wielkiego znaczenia w tej Europie, ale kiedyś, kiedyś to myśmy byli wielcy.